Siemanko, z tej strony Kira, a to kolejny odcinek z gry FIFA World. Jak widzicie, troszkę większa ilość gotówki u mnie na koncie, gdyż no, udało mi się skombinować pięćdziesiąt tysięcy na otwarcie paczek za piętnaście ka, bo zesrałbym się, abym nie zebrał chyba tak po prostu tych paczek na te paczki, więc dobrze, możemy najpierw otworzymy sobie paczuszki, to dają nam tylko trzy paczki, ale może coś trafimy w tych trzech paczkach. O, Lukaku. Już zawsze jakiś napastnik. Tak na razie. I co? Wyślij wszystko do klubu. Wyślij do klubu. Czyżbyśmy mieli już full? Aha, mamy już full karty jednorazowe. No szkoda, dobrze. To jest minus, kurwa, FIFA World, że mamy tylko ich trzydzieści, znaczy pięćdziesiąt tylko jednorazowych. Dobrze, na razie nie one leżą na liście transferowej, później jak będą potrzebne, to oczywiście będą cofnięte z transferówki normalnie. Jeszcze dwie paczki sobie otworzymy. No, wziąłem sobie kasę z drugiego konta, bo pomyślałem, że ach, może coś się trafi. No nic powalającego, powiem wam. I dwanaście kart pojedynczych. Wysokie morale się przydadzą, ale to dopiero jak będzie full skład. Kontrakty złote, super złote na pewno się przydadzą. Tam widzę kondycji, dwie karty też się przydadzą, ale bardziej wolę zespołową kondycję, z której się cieszę, tam dwie dostaliśmy. Ale się przydadzą, na razie ich używać nie będę, bo nie mam jeszcze głównego składu, więc nie ma co ich używać. Mam nadzieję, że się zmieszczą te karty. szesnaście, siedemnaście, jeszcze jedna paczka to akurat będzie transferówka też w kartach jednorazowych. Akurat, powiem wam, moi drodzy. Możemy jeszcze jeden poczuchnę i przejdziemy do meczu dziewiątej ligi. I w tej paczuszce no nic takiego niestety nie wpadło, chociaż lewo skrzydłowy ładne tempo ma, więc teraz skład ustawimy sobie. Ech, te karty, co my tu mamy, niech one sobie tu już zostaną. Tak więc paczek na razie nie otworzymy. Ojejku, jejku, przejdźmy do składu, jest jak gorąco. Przejdźmy do składu. No i tak wyglądał nowy nasz nabytek. Już pod Ligę Hiszpańską, ale teraz wymieńmy sobie zawodników. Kukulele, Lukundele, Romero, Lukaku. Obok niego hmm, Postiga albo Pabon. osiemdziesiąt pięć tempa, siedemdziesiąt osiem driblingu, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dwa. Postiga ma lepsze główki, ale że ja bardziej do środka chodzę, to weźmiemy Pabona, szybszy jest, dobrze. S P O. Na S P O niestety nikogo nam nie trafiło. Na S P D też nikogo. Lewa pomoc.
Aha, bo nam trafiło lewo, lewo, lewe skrzydło. L O też nic. S O. O, Ture. Bardzo dobrze. Przyda się na razie obojętnie jakiś, jakiś lepszy. O, tu mamy już Miquela Gonzaleza. Już z hiszpańskiej ligi, więc już mamy kolejną kartę naszego składu. Jared na prawą obronę. No i na bramce mamy Perinas, bodajże Palermo, ale nie jestem pewien. No dobrze. Tak wygląda na razie nasz skład, chociaż to i tak jeszcze jest tyle co nic. Może przed następnym odcinkiem uda mi się zakupić kogoś lepszego. Dobra, moi drodzy, graj, sezon online i jedziemy meczyk. Meczyk w dziewiątej lidze, pierwszy mecz w dziewiątej lidze. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tak, martwiłem się o kondycję moich piłkarzy, ale że mamy nowych, ta kondycja nie jest źle. Damy, y, użyjemy jednorazowej na Felaju. Powinna być kondycja jakaś brązowa. No jest parę brązowych. Felaj masz dwudziestkę. I jeszcze jeden był tu dosyć mocno zmęczony, chociaż czy ja wiem, czy na nim się opłaca używać tej kondycji. Czy my tu mamy jakiegoś pomocnika? Nie mamy. Dobra, walić go, Wiśniewski, że zejdzie w drugiej, po-, w drugiej połowie. Zobaczymy, kogo nam znajdziesz. Mam ocenę składu siedemdziesiąt, to już nie jest tak źle. Mm. A co powiecie, moi drodzy, na temat y, aktualizacji do FIFA czternaście na P C ta, na y, konsolę w postaci Ultimate'a, ale Ultimate'a złożonego z, y, z piłkarzy tylko z Mistrzostw Świata. Dzisiaj dostaliśmy tę informację. Pewnie wy ten odcinek dostaniecie za parę dni, ale dzisiaj dwudziestego trzeciego maja dostaliśmy tę informację, że dwudziestego dziewiątego maja będzie premiera właśnie tego Ultimate'a. I ciekawe, czy ten Ultimate pojawi też się na Worldzie. Mamy przeciwnika. Niech się nam ładuje. Ciekawe, czy ten Ultimate pojawi się na Worldzie, gdyż jest tu jedna opcja. Ale wybieraj, kurwo, strój, no. No i moi drodzy, tutaj od razu do was jest pytanie, czy wy chcecie, abym obok tej serii na Worldzie prowadził serię z Ultimate'a, z FIFA czternaście, z Ultimate'a tego World Cupowego, że tak go nazwę. Jeżeli tak chcecie, to zostawcie łapki w górę. Im więcej łapek w górę, tym więcej będę wiedział, że chcecie taką serię. Tu nas ładuje Szaman J P. siedem wygranych, dwa remisy, osiem porażek ma typ.
Szpakowski, Włodzimierz Czaban, a reszta zawodnika sceneria.
I znowu na śniegu gramy, i znowu na śniegu.
Dobrze, przewinę mu, żeby mu nie przeszkadzało, że nie przewijam. Bo mnie to też osobiście wkurwa, jak ktoś nie przewija. Dobrze, jedziemy.
Gra rozpoczęta.
Znaczy się nie jedziemy. Mm, tak, przelogowywałem się pomiędzy kontami. A jak się przelogowywuję, to wszystkie opcje automatycznie się resetują. Sorry, ziomek.
Mam nadzieję na emocje.
A że jesteś Polakiem, to na... szkoda, że tu nie ma jeszcze rozmów głosowych. Zobaczmy, co moi tutaj pokażą.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sung Pan Cho. Teraz Mus.
Prawie cały złoty skład już mamy, więc to mnie cieszy.
No po stracie znowu są w posiadaniu.
Lukaku, biegnij Lukaku! Nie no, spalony, jaki... Ja rozumiem, że jest śnieg. Na śniegu murzyna łatwo zobaczyć, ale kurwa dobra, był spalony. No, Lukaku ma przejebane, na śniegu to czarnego to od razu.
Groźnie. Przechwycili przeciwnicy.
I to jest poprawiony też ten bug ze światłem na śniegu. Ojej, oj, straciłem. Kiedyś na początku jeszcze było tak, że tylko linie były jasne, było podświetlone, tak jakby, nie wiem jak to, bug jakiegoś światła był.
Teraz Mus. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
A nic innego nie było podświetlone. Było ciemno dosyć.
Wiśniewski.
I wtedy Lukaku by mógł się bawić. Podanie prostopadłe właśnie do Lukaku. Lukaku jeden zero. No powiem, że się, że się cieszę, że akurat Lukaku nam wpadł w tej paczce.
Czternasta minuta i pierwszy gol w tym meczu.
Miałem go w FIFA czternaście, akurat, no dobry zawodnik. Tani, dobry zawodnik akurat na FIFA czternaście. Nie wiem, jak to tutaj wygląda cenowo Lukaku. Na pewno jak już będziemy mieli jakiegoś napastnika Hiszpan, z Hiszpanii, to na pewno Lukaku nam trochę pieniążków da.
Siła przeciwnika nie
To się zgodzę. Pewnie, pewnie z dwa trzy tysiące końców on będzie warty, ale patrzmy, bo nasz szaman ma akcję, pewnie coś zaczarował i próbuje coś tu zrobić na tym śniegu.
Ależ walka o piłkę.
No kurwa.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
No i grałem pierwszy raz. Te morale też, nie wiem jak one tu działają niestety, ale wiem, że chyba im wyższe morale, tym oni lepiej jakoś są zgrani.
Zdecydował się na strzał. Ale
To jest na takiej zasadzie jak zgranie na czternaste, że jak się rozegra te dziesięć meczy danym składem pod rząd już, znaczy nie pod rząd, ogólnie tym składem się rozegra dziesięć meczy, to oni lepiej jednak z tym zgraniem są.
i rywal wznowią z autu.
Tak samo tutaj im wyższe morale są, tym lepiej oni są, yy, może nie tyle zgrani są, ale lepiej ogólnie grają.
Do partnera.
Dośrodkowanie na Lukaku, no niestety dośrodkowanie fatalne. Lukaku do tego nie miał najmniejszych szans dojść, no i teraz fatalne podanie i nasz szaman ma kontrę. Ture, no Ture nie do przejścia.
Przeciwnicy przejęli.
Szkoda, że to nie Jaja Ture, tylko Kolo Ture. Gdyby to był Jaja Ture, to już byśmy mieli dobry hajs.
Ładnie.
A jest!
Czy to wykorzysta?
Fabon, Fabon, nie wiem jak on się nazywa.
No.
Lukaku, ukulele! Kurwa, coś ty zrobił!
Piłkę w siatce.
Lukaku mogło być dwa zero, mogłeś być bohaterem Red Bulla, a tak, no nie jesteś.
Nieporozumienie i strata piłki.
Lukaku? Nie. Pabon szukał tym podaniem Lukaku tam, ale no nie wyszło, nie wyszło. Napiszcie mi w komentarzach, jak te morale działają w Worldzie, bo szczerze nie wiem, nie wiem. Strzelam, że to działa tak, że jeżeli sport ma wysokie morale, to grają dużo lepiej.
Piotr Wiśniewski.
Ale nie jestem pewien. Lukaku. Lukaku wychodzi sam na sam z bramkarzem. Co zrobi Lukaku? Zwolnił. Czeka. Czeka. Podaje do Pabona. Pabon dwa zero.
Pięknie, cudownie, kapitalnie.
No właśnie. Na to czekałem. Myślałem, że, myślałem, że on będzie bramkarzem wcześniej. On do samego końca czekał tym bramkarzem. Niektórzy powiedzą, że to są akcje takie niezbyt ładne, ale bramka to bramka. To się liczy, że jest dwa zero. Bo spotkałem się z krytyką e, podczas mojej gry, jak ja tak grałem i takie bramki strzelam, to o, nie umiem grać. Bramka to bramka, nieważne czy jest piękna, czy jest brzydka. Dla mnie się liczy, żeby wygrać mecz, a nie żeby strzelać bramki jakieś piękne, więc nie rozumiem takiej krytyki niektórych osób, które tak mówiły, które grały ze mną.
Dobra interwencja obrony.
Ale dobrze, jest czterdziesta piąta minuta, mamy dwa zero.
Koniec pierwszej części spotkania jest
Lukaku i Pabon, nasze dwa nabytki.
Na takiej murawie, na jakiej przyszło im dzisiaj grać, mogą być naprawdę nie trudno.
I Szaman Team póki co nie daje sobie z nami rady.
To był rzeczywiście jeden z najważniejszych połowy.
Myślę, że piłki też mamy lepsze. Strzały cztery do dwóch. No i zobaczymy, co nasz szaman zrobił.
Zaczynamy drugą połowę spotkania.
Z tego co widziałem, miał chyba tylko jednego złotego piłkarza z Realu Madryt, czyli też B B V A.
Wyłuskali piłkę rywalowi.
Nasz tak naprawdę rywal, wróg odwieczny, ale teraz chwila przerwy.
Łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Lukaku, Lukaku, co zrobi Lukaku?
Czy to wykorzysta?
Schodzi do środka!
Uderzy.
Pierdut! Broni bramkarz!
Udało się obronić. Wygląda na to,
No ale ładnie, ładnie Lukaku, dobrze mi się nim gra.
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Mam nadzieję, że komuś też będzie się grało dobrze Lukaku, będę sprzedawał go, ale zobaczymy też koniec rzutu różnego fatalne.
Wstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Chociaż teraz jeszcze próba zagrania tutaj do któregoś z napastników w polu karnym, ee, która była fatalna. Oj, ręka, ręka tam była, no niestety w tej ta gra nie uznaje rąk. Chociaż nasze szczęście lepiej, bo już ee, bym kilka razy stracił bramkę. Lukaku, pierdolnij z daleka, Lukaku, broni bramkarz!
Na boisku.
I spalony, spalony, kto to był? Pabon na spalony, popatrzmy. No, minimalne, to dwóch naszych zawodników było na spalonym, no niestety. A tak kto wie, czyżby mogło być trzy do zera?
No i mamy stratę piłki.
To to Lukaku, Pabon. Pabon do Wiśniewskiego, chociaż Wiśniewski jest tak zmęczony, że kurwa...
Dobrze to się pozbyli. Znowu są w posiadaniu piłki.
Ech, lepiej nic nie mówić. No, nie mam piłki, bo chciałem go zdjąć, bo przecież...
Erasmus.
Szkoda, że nam żadnego S P O nie trafiło. Ślizg pięknie w obronie, które, no to jest póki co będzie przez jakiś czas podstawa mojej obrony.
Prawa zabudowa. Na takiej nawierzchni to ryzykowne.
Dopóki kogoś lepszego się nam nie uda wyhaczyć do obrony. Udało się tę piłkę przejąć? Nie, nie udało się jej przejąć, chociaż teoretycznie chyba któryś z naszych ją uderzył, ale, ale, ale niecelnie.
Ładne dogranie.
Nie było szans, żeby to celnie podać.
Czy to...
Oj, oj, oj! I szaman miał akcję, ale nasz bramkarz broni.
Erasmus! To jeszcze nie koniec akcji.
No nie wiem, co to za bramkarz, jakiś Serie A. Się nam wylosował w paczce, ale wybronił, to się liczy. Pabon, Pabon, Pabon!
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Pabon! Lukaku i trzy! Nie ma bramki!
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Aż za nie mówiłem. Lukaku! Lukaku i jeszcze raz Lukaku, coś ty kurwa zrobił.
Nie zdołał sięgnąć tej piłki. Pięknie
Ej, no Pabon mógł strzelać, ale pomyślał, ach chuj, trzeba podejść do Lukaku, niech Lukaku strzeli. No i Lukaku się nie popisał. Ale znowu Pabon, jesteśmy na skrzydle, doszedł, doszedł Pabon. Teraz co zrobi Pabon? Dośrodkowanie, ale kurwa, przed pole karne.
Granie.
Fatalne dośrodkowanie, nie wiem, czy tam był chyba Wiśniewski.
Piłkarz broni wygląda na naciągnięty mięsień.
Jeszcze mamy piłkę, Dorda! Dorda schodzi do środka. Pierdut! Zablokowany ten strzał.
Przeciwnicy przejęli.
Szaman przy piłce. Ojej, pustka w obronie dosyć, mamy trzech na trzech. Już nasi się cofają, więc...
Podaje stop. Celnie.
Oj, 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 oj. Nie ma, nie ma, nie ma.
Szkoda, że nie
Dobrze, mamy piłkę. Wiśniewski. Lukaku. Lukaku pięknie to zrobił. Zagrywa do...
Złe podanie.
Miało być to do Wiśniewskiego. Nie wiem, dlaczego mi gra postanowiła, że to będzie do naszego napastnika drugiego.
Erasmus. Stracili, ale odzyskali.
Gra tak postanowiła i teraz ktoś jeszcze postanowił się dobijać na Steamie.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą tam.
Zaraz się dowiem, kto to będzie opierdol. Ale zobaczmy, może się jeszcze jedną akcję uda zrobić. Pa Pabon! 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 Sam! Sam do końca!
To jest okazja.
Zgubił obrońców! Strzela! Nie ma! Lukaku! Lukaku! Piłka mu się odbiła od chuja, znaczy od nogi.
Spotkania przekonywujące zwycięstwo.
No i tylko dwa zero. Mogło być nawet ze cztery, ale ważne, że trzy punkty.
Zwycięstwo
Zaczynamy sezon dziewiątej lidze znakomicie.
zdecydowanie przeważali. Zagrali skutecznie w obronie i w ataku.
Szaman J P, no niestety, ale punkty poleciały do nas.
Wiele bramek i zachowując czyste konto.
dwieście pięćdziesiąt minut. Jedna paczka, której teraz nie otworzę, bo mamy full na...
Choć kończę, to wciąż
Najprawdopodobniej nie otworzę, bo jest full w nieprzypisanych. Tak jest, więc tą paczkę otworzymy sobie kiedy indziej, jak będzie miejsce na, nieprzypisa-, na nieprzypisanych kartach. W tym odcinku to na tyle. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, jeżeli wyjdzie ten dodatek do Ultimate'a do czternastki serię z tego. Jeżeli tak, zostawcie jeszcze łapkę w górę, jakiś komentarz. Trzymajcie się, pa pa.